Na Redyku w Jaworkach, proszę powiedzieć, na co zbieracie Państwo?
2, 3, 2.
Tutaj w Jaworkach, tak? Na Szlachtowej, tak? Wszystkie losy wygrywają. A co ja wygrałem? Niech pani pokaże. Koszulkę i torbę na zakupy. No dziękuję bardzo. Dzień dobry. Pani tutaj na słodko, tak? Pani na słodko tutaj i na konkretnie też widzę. <laughs> Dobrze. Zaraz tutaj. Witam, jestem w samym sercu Pienin w Jaworkach i trafiłem właśnie na letni Redyk. Odbywa się on tylko raz w roku. Jest to największa impreza plenerowa tutaj tej części. Zobaczymy, co nam pokażą. Także po trudach wysokich myślę, że jakieś też degustacje kulinarne. Jaworki są za Szczawnicą. Już tutaj żadne dalsze drogi nie prowadzą, tylko wyjście na szlaki Beskidu czy Pienin. Tutaj u pana wyroby ludowe. Piękne można kupić. Dzień dobry, zaraz do pani podejdę, coś zdegustować tutaj. Co pani polecają? Wszystko jest dobre. <laughs> A ja wylosowałem koszulkę i Elkę i tu się nie wmieszczę, ale coś damy radę, nie? Trzeba więcej zjeść, żeby spalić. <laughs> Bardzo dobry pomysł. Tak jest. Wypieki, szarlotki. Mamy wypieki. Proszę Państwa.
5, 5, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy,
Zobaczymy, co to z tego wszystkiego wyjdzie.
i tak właśnie tak.
Niezłe, nie? Na razie kwaśnica i fasola z grochem. Muszę pokazać. <laughs> Niech pani jeszcze powie ten sekret dobrej kwaśnicy. Na czym to polega? Na tej kapuście? Na tej kapuście?
To jest kapusta kiszona domowym sposobem, czyli normalnie taka szablowana, depta na grzewce i normalnie bez
No bo rewelacyjna i dlatego to taka dobra, tak?
I tak, kochani, my się
Tak jest.
Nie wiem, czy dlatego, ale tam jeszcze jest mnóstwo innych rzeczy.
Tak jest, ale rzeczywiście mogę potwierdzić.
Żeberka wędzone, tam jest.
A wy jak się nazywacie?
Łopatka, kapusty troszkę. Ziele angielskie, listy.
Potwierdzam, potwierdzam.
Popatrzcie jeden na drugiego.
Potwierdzam.
Przez prawe ramię.
No i odpowiednie ręce. <laughs>
Dobrze, że
Tak jest.
No i już
Dziękuję. Z kolei Pieniński Związek Podhalan. Menu typowe.
Drugi. Mam głośniej mówić, tak? Głośniej, dobrze, głośniej.
Za chwilę zobaczymy dalej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, głośniej. No i
Co to takiego panie serwują tutaj? Fasolka? Ala Maryna. <laughs> Może być jaś, na jedno wychodzi, tak? Zobaczymy. <laughs>
Raz, dwa, raz, tu jestem mocno, nie?
W jakiej wersji?
Teraz.
Dobra.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Tak jest, zgadzam się. Właśnie.
I inaczej to podane.
I w plenerze, nie w lokalu, nie? Dobrze, ja się też skuszę. No taki mały kawałek, powiedzmy sobie, nie za mały, nie za duży. <laughs>
Nie za mały, nie za duży, lecz w sam raz, tak?
Lecz w sam raz. Już kwaśnicy, grochu trochę człowiek spróbował.
No, dzięki, dzięki.
Wszystkich innych pozamawiać jeszcze.
Brać, bo to są niewytrzymałe te rękawiczki. Zaraz się targną.
Wszystko się pali, nie?
Tak, zaraz się skurczy właśnie.
<laughs>
To pasuje na rękę ładnie, że szok. Ile?
Taki może być. Tak, z jakimś chrzanym ogórkiem.
17.
Tak.
Pięknych, łokaistych, łomalowanych. To taka właśnie tu łowca będzie najpiękniejsza szczyzono. I potem zagra nam muzyka Jaworcanie, czyli gospodarze, gazdowie tych Łogrochta z Kościeliska, Jan Zawodniak z Dzianisa, Antoni Stanisław Ryczykowie z Łochotnicy, Zygmunt Wyrostek ze Szczawnicy. Idą z łowcami jako ci juhasi.
O, jest tu pasterki, widzisz na górze? Biały? O, i drugi.
Nie za blisko podchodzimy, nie za blisko, żeby nie wystraszyć kierdla, bo to, co przed sobą widzicie, nazywa się kierdel łowiec. Taki kierdel, jako tu widzicie, baca mi tu zaraz podpowie, kielo tam w tym kierdlu łowiec jest. 800. 800 łowiec przed waszymi oczami. Tą scenę i dużo scen w Jaworkach Janosika nagrywali. W rezerwacie, w Białej Wodzie i tu nad nami. I doszli do nas juhasi. Łowiecki będą pomału się nam chować poza górkę. Jak będziecie mieć czas jutro, czy zaś jak żeście są na wczasach, to wystarczy tu kawałek do góry podejść, niedaleko, jakie 500 metrów na różne wyroby. Nawet teraz wy możecie z tego korzystać, bo baby mogą kupić z wełny przepiękne góralskie torebki. Są już przecie do kupienia w różnych sklepach regionalnych i to są właśnie z prawdziwej wełny. Także ta wełna jeszcze ciągle na Podholu egzystuje, jest wykorzystywana, choć już nie na taką skalę jak dawniej. Jak tu są ekolodzy, to od razu was uprzedzą. Nic nie pomogą wasze protesty, że to jest męczenie zwierząt, bo odwrotnie. Owca latem musi być ostrzyżona, żeby się tak nie pociła, żeby nie miała tyle temperatury. Ona się będzie lepiej czuła po tym ostrzyżeniu jako przed i to jest ino z korzyścią dla niej. Także jak ekolodzy macie tu jakąś wątpliwość, czy ta łowca teraz to jest z tego zadowolona, czy nie, to godam wam w jej imieniu, bo gadałem z nią jeszcze godzinę temu. Jest. Pół owce jest ostrzyżone. W tej pozycji każda łowca trochę nogami wirgo, ale to normalne. Nie musi nic robić, bo mu samo rośnie, a w tym roku to nawet mu samo uschło, nie? To tak wiecie jest.
No nie pójdzie. Tabliczka mnożenia przydała?
Zaśpiewaj słowicku w zielonym gaicku. Hej, haj, szuhaj, ja ci pomogę, nie będę pomogę. Hej, haj, szuhaj, ja ci pomogę, nie będę pomogę.
Jestem ja
Co będzie z tego, jucha?
Pieniny
Chciałby zrobić złote podkówki dziewczynce, chciałby zrobić złote podkówki dziewczynce.